Pierścień jest blisko. 30 sekund. Otwieram ogień. Rzucam granat termitowy.
Buzia szeroko, będziemy wiercić. Wróg tu.
10 sekund. Pierścień tuż przed...
Rozpękłam osłonę szkodnika. Chwast wyrwany. Przeładowuję.
Widzę wroga tutaj.
Zabiłam wroga. Pierścień w ruchu, a nas w nim nie ma. Biegiem. Jestem liderką zabójstw. Dobrego nigdy za wiele.
Bus zaopatrzenia wylądował. Często zawierają rzadki sprzęt.
Palą do mnie.
Atak artyleryjski na mój znak. Potwierdzam.
Rozpękłam osłonę tego szkodnika. Zbliża się nalot. Ruszcie się albo gincie. Leczę się spokojnie. Wszystko gra. Rozstawiam osłonę termiczną. Ostatni. Leczę się. Przyda się małe haura.
Runda czwarta. Rusza licznik pierścienia.
Przeciwnik tam.
Osłona termiczna rozłożona. Schowajcie się.
Zauważyłem. Jestem pod ostrzałem!
Wait, bro, wait, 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 wait.
Ostrzeliwuję pozycję wroga. Potrzebuję chwili. Ładuję osłonę.
We have the team leader is helping.
Ładuję osłonę, ludzie.
Ten tam. Strzelam.
Ja narodziłem się pośród cieni.
Chwila, ładuję osłonę.
Muszę podładować osłony.
Leci granat.
Nieźle ich napełniła.
Ruszam śladem tarantuli.
Zniszczyłem.
Zniszczyłam.
Kolejny oddział atakuje. Turnie. Podnieście mnie.
Nie martw się. Zajmę się tobą.
Palą do mnie. Oddział skasowany. Ran niedługo łóżek zabraknie.
Ładuję osłony.
Osłona ewoluująca tutaj. Poziom piąty.
Osłoń mnie, worze mięsa. Leczę się.
Leczę się. Przyda się małe haora.
Uwaga, pierścień się zamyka.
Dobra robota. Jesteśmy wewnątrz następnego pierścienia.
Bateria osłony tutaj.
Chcę tego, daj mi to.
Wroga, wreszcie trochę akcji. Otwieram ogień! Szkodnik chyba blisko mnie. Rozpękłam osłonę tego szkodnika. Przewiercam się.
Milcz.
Rzucam gwiazdę energii. Zniszczyłam.
Załatwiłam wroga.
Jestem pod ostrzałem. Zauważyli mnie. Czas podkręcić tempo. Przywitajcie się z usypiaczem.
Szkodnik tam.
Muszę podładować osłonę.
Ładuję osłony.
Ładuję osłony, ludzie.
Kontakt!
Szkodnik tutaj. Zlikwidować go.
Jestem pod ostrzałem.
Rzucam granat termit.
Rozbroiłem osłonę tego wora mięch.
Pajace do mnie strzelają.
Komuś śpieszy się nerwowo.
Rozpękłam osłonę tego szkodnika.
Jesteście czempionami Apex.